Musimy wam o czymś powiedzieć.
Niestety Mandy odchodzi z kanału.
Kanału Melodie Mandy Bibi. Nie wiem dlaczego tak się stało. Po prostu Mandy postanowiła, że chce odejść.
Dokładnie.
Więc w komentarzach napiszcie tam jakieś miłe słowa dla niej, żeby wróciła do nas i żeby ponownie chciała z nami nagrywać.
No po prostu postanowiła, my też jej nie możemy zmuszać do niczego.
No właśnie.
Po prostu ona już nie chciała występować na odcinkach u nas i
Nie chciała występować na kanale Melodie Mandy Bibi i na YouTubie nie chciała nagrywać odcinków. I po prostu nie chciała nagrywać. No.
nas, nam też jest bardzo przykro, bo jednak od początku
No to jest Mandy. Od początku była i przyrzekała na to, że będzie nagrywać do końca naszego kanału, a w połowie Mandy zrobiła takie coś. Pu, nie ma mnie.
niestety tak postanowiła, nie możemy jej do niczego zmuszać, ani nic nie możemy jej mówić, chociaż już chcieliśmy, no po prostu
No po prostu, no, od, po prostu chciała odejść. Nie ma powodu i no narka, no.
mhm. No, możecie napisać jej miłe słowa, tak jak Bibi y, mówiła.
No właśnie, w komentarzach tam na dole. Napiszcie jej jakieś miłe słowa i narka, żegnamy się z wami.
Narka.
Narka.
Y, jeszcze jedno. Kanał, y, w sensie
Będzie zmieniony na Melodie i Bibi, więc to jest nowy tytuł. Znaczy nowy tytuł. Nowa nazwa naszego kanału i będzie też... No, yy, będzie konto takie same, tylko zmienimy po prostu nazwę i no. No i będą po prostu dodawane profilowe, tak będą dodawane.
i profilowe. Więc jeśli chcecie wyszukać Melodie Mandy Bibi, to już po prostu czegoś takiego nie ma.
Więc po prostu szukajcie Melodie i Bibi. Nie Melodie, Mandy, Bibi, tylko Melodie i Bibi. Tylko dwie nazwy. Melodie i Bibi.
Niestety.
No. Ale może ktoś do nas dołączy, kto wie. Narka!
Narka!